Kim jesteś, piękna Pani, obecna w życiu moim? Proszę Cię, wyznaj, jakie jest imię Twoje. Ja jestem niepokalane poczęcie. Ja jestem niepokalane poczęcie. Powiedz mi, piękna Pani, co mam czynić, jak żyć? Powiedz, niepokalana, naucz mnie tego dziś. Ja jestem niepokalane poczęcie. Ja pragnę, by życie Twoje uświęcić. Powiedz mi, piękna Pani, gdy przyjdą na mnie trudności, czy pozostanę sam, czy będziesz przy mnie blisko? Ja jestem niepokalane poczęcie i będę zawsze przy Tobie i wszędzie. Tobie dziś wyznaję, Maryjo, me oddanie. Tobie dziś wyznaję, Maryjo, me oddanie. Ty jesteś niepokalane poczęcie. Zabierz mnie, gdzie Bóg chce, tam będę. Jesteś niepokalane poczęcie. Zabierz mnie, gdzie Bóg chce, tam będę.
Modlitwa na szósty dzień nowenny. O Niepokalana nieba i ziemi Królowo, wiem, że niegodzien jestem zbliżyć się do Ciebie, upaść przed Tobą na kolana z czołem przy ziemi, ale ponieważ kocham Cię bardzo, przeto ośmielam się prosić Cię, byś była tak dobra i powiedziała mi, kim jesteś. Pragnę bowiem poznawać Cię coraz więcej i więcej, bez granic, i miłować coraz goręcej i goręcej bez żadnych ograniczeń. I pragnę powiedzieć też innym duszom, kim Ty jesteś, by coraz więcej i więcej dusz Cię coraz doskonalej poznało i coraz goręcej miłowało. Owszem, byś się stała królową wszystkich serc, co biją na ziemi i co bić kiedykolwiek będą, i to jak najprędzej i jak najprędzej. Jedni nie znają jeszcze wcale Twego imienia, inni ugrzęźli w moralnym błocie, nie śmią oczu wznieść do Ciebie. Jeszcze innym wydaje się, że Cię nie potrzebują do osiągnięcia celu życia. A są i tacy, którym szatan, co sam nie chciał uznać Cię za swą królową i stąd z anioła w szatana się przemienił, nie dozwala przed Tobą ugiąć kolan. Wielu kocha, miłuje, ale jakże mało jest takich, co gotowi są dla Twej miłości na wszystko, pracę, cierpienia i nawet ofiarę z życia. O Pani, zakróluj w sercach wszystkich i każdego z osobna. Niech wszyscy mieszkańcy ziemi uznają Cię za Matkę, a Ojca na niebie za Ojca i tak wreszcie poczują się braćmi. Amen. Rozważanie. Starać się będę sumiennie swoje coraz czystszym i coraz delikatniejszym czynić, by coraz bardziej upodabniać się do niej i sprawić jej przyjemność. Z traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Łaska czystej miłości. Matka pięknej miłości usunie z Twego serca wszystkie bezpodstawne skrupuły i wszelką służalczą bojaźń. Otworzy Twoje serce i rozszerzy je, abyś mógł biec po drodze przykazań jej i jej Syna ze świętą swobodą dzieci Bożych.
Ona do Twego serca wprowadzi czystą miłość, której skarb posiada ona jedna. Odtąd nie będziesz się już kierował uczuciem lęku przed Bogiem miłości, jak czyniłeś to dawniej, ale czystą miłością. Będziesz Go uważał za swego najlepszego Ojca, będziesz nieustannie starał się Mu przypodobać, będziesz z Nim ufnie obcował, jak dziecko z ukochanym Ojcem. Gdybyś miał nieszczęście Go obrazić, natychmiast ukorzysz się przed Nim, przeprosisz Go pokornie, z wielką prostotą i wyciągniesz ku Niemu ręce, podźwigniesz się z miłością bez niepokoju i obawy oraz zniechęcenia. Będziesz dalej ku Niemu kroczyć. Najświętsza Panna napełni cię wielką ufnością do Boga i do niej. Nie będziesz już bowiem zbliżał się do Jezusa sam, lecz zawsze przez tę dobrą Matkę. Ponieważ ofiarowałeś jej wszystkie swe zasługi łaski zadośćuczynienia, by nimi rozporządzała wedle swej woli, przeto użyczy ci ona swych cnót, oblecze cię w swoje zasługi, abyś mógł z ufnością powiedzieć Bogu: oto Maryja, służebnica Twoja, niech mi się stanie według słowa Twego. Ponieważ oddałeś się jej całkowicie z ciałem i duszą, ona, hojna z hojnymi i hojniejsza od najhojniejszych, nawzajem odda się Tobie w sposób cudowny, ale rzeczywisty. Także śmiało będziesz mógł rzec: Twój Ci ja jestem, Najświętsza Dziewico, zbawże mnie. Lub z umiłowanym uczniem, jak to już wyżej wspomniałem, przyjąłem Cię, Święta Matko, jako wszystko dobro moje. Będziesz mógł również mówić za świętym Bonawenturą: oto Pani, Zbawczyni moja, będę działał z ufnością i nie będę się bał, bo siłą moją i chwałą moją w Panu jesteś Ty. Lub znowu: cały jestem Twój i wszystko moje Twoim jest, o Panno chwalebna, ponad wszystko błogosławiona. Pragnąłbym Cię położyć jako pieczęć na serce moje, bo mocna jako śmierć jest miłość Twoja. Maryjo, jak wiele jest jeszcze przede mną, by móc tak rzec, jak mówią święci.
Prowadź mnie, Matko, tak odważnie, tak pokornie, tak w czystości i ku czystości, abym coraz częściej, więcej, pewniej i sercem pełnym miłości mógł mówić nie tylko ustami, lecz całym swym życiem. Cały jestem Twój i wszystko moje Twoim jest. Niech tak się stanie. Przez niepokalane poczęcie Twoje, Mamo moja, przez niepokalane serce Twoje, i w nim ukryj mnie i prowadź i pouczaj na większą chwałę Boga żywego. Amen. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
Maryjo, Córo Boga Ojca, Maryjo, Córo Boga Ojca, ukryj mnie, ukryj mnie, ukryj mnie w swym niepokalanym sercu. Maryjo, Matko Syna Bożego, Maryjo, Matko Syna Bożego, ukryj mnie, ukryj mnie, ukryj mnie w swym niepokalanym sercu. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, ukryj mnie, ukryj mnie, ukryj mnie w swym niepokalanym sercu. Amen, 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 amen.